Halo, halo, witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku powiemy sobie o statystykach. Często pytacie mnie, ile powinienem mieć mocy, ile powinienem mieć tych punktów zabicia, także dzisiaj spróbujemy sobie właśnie ten temat omówić. Ja się nazywam Snow, staram się robić codzienne filmiki na temat gry Rise of Kingdoms. Bardzo jest mi miło, kiedy subskrybujecie, lajkujecie i komentujecie. To bardzo pomaga wzrastać tutaj nam na kanale, ale też dzięki temu naprawdę fajnie ten kanał, myślę, że się rozwija i możemy tutaj wspólnie ten kanał tworzyć. Także zachęcam tutaj też do Was, Was, żebyście się dzielili, jaka jest Wasza opinia na ten temat, bo ten odcinek będzie taki, myślę, dosyć mocno opiniotwórczy. No to dobrze, zaczynamy. Pierwsza rzecz, którą chciałem powiedzieć o statystykach, to jeśli pytacie mnie, jaką moc powinienem mieć na jakim etapie, to nie jestem w stanie Wam na to pytanie odpowiedzieć, ponieważ przede wszystkim nie ma czegoś takiego, myślę, że na żadnej stronie nie znajdziecie, chyba że znowu jakaś taka opiniotwórcza, jaką moc powinniście mieć na jakim etapie. Czyli że na przykład na K V K jeden tyle mocy, na K V K dwa tyle, na K V K trzy tyle, a w sezonie zdobywców tyle. Wydaje mi się, że czegoś takiego nie ma i nawet jeżeli ktoś coś takiego tworzy, to cięż, to można by naprawdę szybko, że tak powali, że tak powiem, obalić tę historię. I tutaj przede wszystkim wszystko zależy od tego, co my chcemy. Ja na przykład bardzo lubię tą grę, bo uważam, że tą grę idzie bardzo łatwo dostosować do swojego trybu życia. Czyli jeżeli chcę wydawać pieniądze, super, fajnie, w porządku, będę sobie też radził w fajny sposób, tak? Ale jeżeli nie chcę, to też sobie bardzo fajnie poradzę i też mogę sobie bardzo fajnie grać. Jeżeli chcę być bardzo aktywnym graczem, to super, to będę tym aktywnym graczem, może nawet gdzieś tam będę, będę właśnie w tych zawodnikiem gdzieś tam u góry, będę też organizował grę dla innych osób. Natomiast jeżeli chcę być mniej aktywnym, to też oczywiście mogę. I tutaj nasza moc i nasze statystyki, chodzi mi tutaj głównie o punkty zabicia, bo one wydaje mi się tutaj będą najważniejsze, to wszystko tak naprawdę jest związane z aktywnością. I teraz w związku z moją aktywnością ja sobie mogę też dobrać, gdzie ja chcę być. Czy ja chcę być w bardzo aktywnym królestwie, bo ja jestem bardzo aktywny, Czy ja chcę być w mniej aktywnym królestwie? I mogę też to mieszać. Ja mogę być bardzo aktywnym graczem w mało aktywnym królestwie. Ja mogę tak powiedzieć trochę o sobie, tak? Że ja jestem ej, dużo aktywniejszym graczem, że tak powiem, niż jest aktywne moje królestwo. Ale mi tutaj jest dobrze, bo mi tutaj pasuje. Ja lubię tutaj grać, tak? Ja tutaj już jestem bardzo dużo czasu i uważam, że to królestwo jest tam gdzieś idealne dla mnie. To jest miejsce, w którym ja chcę być, tak? I ono mi po prostu takie, jakie jest, odpowiada. Ktoś inny może być mało aktywny, a chce być w bardzo aktywnym królestwie, tak? Bo widzi, że ma na przykład plusy z tego, tak? Otwieranie, nie wiem, skrzynek, chociaż generalnie jak jesteśmy mało aktywni w aktywnym królestwie, to raczej nie będziemy w tych głównych sojuszach, żebyśmy z tego aktywnego królestwa tak naprawdę mogli yy, bardzo dużo czerpać. Także yy, musimy się gdzieś tam, że tak powiem, yy, odciąć od tych progów, tak? Że to, wiecie, jeżeli, jeżeli coś nam nie pasuje, że tak powiem, jeżeli my się nie umiemy dopasować do królestwa, możemy naprawdę migrować do królestwa, które będzie bardziej dopasowane do tego, jakimi my jesteśmy graczami. I tutaj warto zawsze, kiedy właśnie myślicie o migracji, myśleć o tym trochę w ten sposób, tak? Czyli żeby to było miejsce mniej więcej może takie, jak ja jestem, a jeśli nawet nie, to, to dlaczego ja to robię, żeby mieć właśnie świadomość tego, gdzie ja jestem. Dobrze. To, jaką będziemy mieli moc, bardzo często zależy od tego, w jakim jesteśmy miejscu. Czyli to będzie zależało od tego, w jakim jesteśmy na przykład sojuszu. Czyli jeżeli jesteśmy w imperium i jesteśmy w bardzo aktywnym sojuszu, to bardzo łatwo będzie nam tą moc, że tak powiem, zbijać do góry, tak? No bo to ten sojusz będzie nas, że tak powiem, popychał, on nam będzie dawał przyspieszenia naprawdę bardzo, bardzo dużo rzeczy, tak? Chociaż z kolei będzie nam trudniej zdobywać surowce i trudniej nam trochę będzie zdobywać tą drugą statystykę, czyli właśnie te punkty zabicia, bo w Królestwie Imperium będziemy walczyli naprawdę z tymi największymi z największych, czyli musimy być przygotowani na to, że będziemy naprawdę walczyli z ludźmi, którzy mają ekstremalnie, że tak powiem, silne marsze. Także tutaj to też jest wszystko związane, tak? Więc będąc w takim, takim królestwie dosyć łatwo sobie podwyższyć moc, ale trudniej będzie zwiększyć sobie właśnie tą drugą statystykę kill pointsów. Także tutaj na pewno będziemy musieli na to, na to uważać, tak? Jeżeli jesteśmy w K V K jeden, jeszcze na chwilę do tego wrócę.
To ta moc w K V K jeden będzie związana z wieloma, wieloma rzeczami, tak? To będzie związane na przykład z tym, czy w królestwie na początku była wojna domowa, czy jej nie było, jaka była w ogóle sytuacja, jeśli chodzi o prymat w trzeciej strefie, tak? Jak to się wszystko rozkładało. Są takie królestwa, które przed K V K jeden w ogóle nie walczą, bo mają wszystko ustalone pięknie, i są takie królestwa, które walczą non-stop i praktycznie do K V K jeden wchodzą w wojnie, tak? No nie jest tak łatwo się rozwijać siebie i swoje miasto, kiedy cały czas dookoła jest wojna. Z drugiej strony wtedy w K V K jeden mamy już y, może nawet całkiem niezłe statystyki, jeśli chodzi o punkty zabicia. Także to wszystko jest gdzieś tam ze sobą związane. Później jest kwestia tego, że na przykład w K V K dwa zależy od tego, jakie było K V K jeden. Jeżeli K V K jeden mieliśmy takie, że mieliśmy mnóstwo walki i jeszcze na koniec przegraliśmy niestety, to oczywiście ta, nasz moc, ta nasza moc będzie mniejsza. Jeżeli K V K dwa było banalnie proste dla nas yy, i wygraliśmy na koniec, to wiadomo, że to nasze miasto znowu rozwinie się bardziej, jeśli chodzi o moc, a mniej jeśli chodzi o punkty zabicia. I tak naprawdę moglibyśmy tak iść dalej, dalej i dalej. Natomiast yy, to dla takich graczy, którzy zaczynają. Natomiast jeśli chodzi o późniejszą część gry, to bardzo dużo zależy od tego, jak, ile ma, ile dni ma nasze konto, tak? To jest też y, od pewnego czasu zaczyna to być bardzo, że tak powiem, ważna statystyka, ponieważ mamy bardzo często graczy, którzy utrzymują się latami już na pewnym poziomie mocy. Zobaczcie, ja mam na przykład osiemdziesiąt siedem milionów mocy. Y, gdybym, że tak powiem, skupował moc, to spokojnie dzisiaj miałbym już, nie wiem, dwieście milionów, sto pięćdziesiąt milionów, tak? Natomiast jeżeli cały czas się walczy, cały czas się traci te jednostki, to się ma mniej więcej tyle samo tych yy, punktów, tak? Inny gracz, który, że tak powiem, jest na dorobku i też musi mieć odpowiednią ilość tych ym, wojsk T pięć, żeby walczyć, może mieć bardzo podobną do mnie moc. Natomiast jeżeli <laughs> zobaczymy sobie tutaj, to ja gram już tysiąc pięćset trzydzieści dni, no a są gracze, którzy grają na przykład pięćset dni i mają dokładnie taką samą moc jak ja. No i wiadomo, że oni nie będą mieli tyle samo tych punktów zabicia co ja, bo ja miałem tysiąc dni więcej, żeby sobie te statystyki, że tak powiem, nabić. Tak? Jeżeli popatrzymy na złote głowy i ja miałem tysiąc dni, a każdy dzień daje mi trzy złote głowy, to to jest trzy tysiące złotych głów. Więc wiadomo, że ja też tych dowódców do walki będę miał o wiele, wiele więcej, tak? I będę mógł wystawić właśnie pięć marszy. I dla mnie to jest tylko i wyłącznie już teraz kwestia surowców, żebym mógł te pięć marszy rzeczywiście do tej wojny wystawiać i żebym mógł tymi pięcioma marszami walczyć. Także tutaj zobaczcie, jak olbrzymia jest różnica, jeśli, jeśli patrzymy tylko sobie na statystyki, ok, ty masz osiemdziesiąt milionów i masz powiedzmy gdzieś tam dobre punkty, a ktoś inny ma tyle samo punktów co ty, te, taką samą moc jak ty, ale tych punktów ma mniej i to jest na przykład lepszy albo gorszy gracz. Wcale niekoniecznie. Może być gracz, który będzie miał na przykład, tak jak ja, osiemdziesiąt siedem milionów mocy, będzie miał na przykład miliard tych punktów zabicia, a się okaże, że po prostu ten gracz jest o wiele, wiele lepszy w wojnie. Także ogólnie powiedziałbym, że tymi statystykami nie warto się jakoś tak, że tak powiem, mega spinać. Nie warto patrzeć na statystyki na zasadzie muszę to albo muszę tamto, bo statystyki, wydaje mi się, nie powinny w ten sposób działać, że, że ja muszę dążyć do jakiejś ilości mocy albo muszę dążyć do jakiejś ilości punktów zabicia, tak? Tak generalnie. Oczywiście każde królestwo, szczególnie wydaje mi się te na początku, będą miały jakieś zasady, czyli wiecie, że na przykład w K V K jeden musimy osiągnąć jakieś cele. My też oczywiście w naszym królestwie mamy cele, które trzeba osiągnąć, jeśli chodzi o zabicia, jeśli chodzi o nawet o śmierć w królestwie. Chodzi mi tutaj, ile mamy tych zmarłych jednostek, tak? To jest ta statystyka, którą widzicie tutaj, tak? Umarli, u mnie to jest osiem, osiemnaście milionów, tak? Więc to też będzie, to też będzie ważna statystyka i oczywiście każde królestwo ma jakieś takie statystyki, które trzeba na K V K osiągnąć i to bardzo dobrze, że mają takie statystyki, bo to sprawdza, czy po prostu ktoś walczy, czy nie, bo jakby nie było, Rise of Kingdoms jest grą wojenną, no jeżeli ktoś nie walczy, to oczy-, w oczywisty sposób będzie to problem. Natomiast te wymagania w królestwach zazwyczaj są dosyć niskie, tak? Yy, także większość aktywnych graczy nie musi się bać tym, że czy zrobi te wymagania, czy nie, tylko jest kwestia tego, jak bardzo je przekroczy. Tak? Czyli jeżeli będziemy szli na tym minimum, to będzie w porządku zazwyczaj, natomiast fajnie jest też próbować gdzieś tam po prostu swoich sił na tyle, na ile jesteśmy w stanie. Także ważne, żeby te wymogi oczywiście spełniać, no bo jeżeli ich nie spełnimy, to z drugiej strony będziemy mieli kłopoty, ale tak jak mówię, w większości takich, e, rozsądnych królestwach te wymogi są na tyle niskie, że każdy aktywny gracz jest w stanie spokojnie je zrobić, jeśli tylko właśnie dołączy do tej walki, a później jest kwestia tego, co zrobi więcej, tak? Czyli, e, ile, ile ewentualnie przekroczy, e, tych rzeczy. Dobra. E, także jeszcze chciałem powiedzieć coś o tej statystyce kill pointsów. To, że ktoś ma ich dużo, wcale nie znaczy, że jest dobrym graczem.
I co tutaj chcę przez to powiedzieć? Można naprawdę mieć ogromne statystyki punktów zabicia, a być słabym graczem i mieć mniejsze, że tak powiem, mniejszy wpływ na to, co się dzieje w królestwie. Bardzo fajnie o tym powiedziała. Miałem kiedyś taką rozmowę w Gwiazdach Rocka z Shadow Queen. I bardzo mi się podobało, kiedy ona powiedziała, że ona jest liderem i ona musi walczyć w środku wojny, ona nie może sobie pozwolić na właśnie zbijanie tych punktów zabicia, bo, bo inni robiliby tak samo i tak naprawdę królestwo i sojusz byliby strasznie nieefektywni. O co mi chodzi? Jeżeli jest na przykład w wojnie Murder Ball, tak, i powiedzmy, że wszyscy walczą tutaj, tak, tutaj gdzie mamy tych barbarzyńców, a ja widzę, że na przykład tutaj chodzą sobie jakieś pojedyncze marsze, to okej, ja mogę sobie, ja mogę dołączyć tutaj do wojny i robić jakąś rzeczywistą różnicę, zdobywać flagę i tak dalej i rzeczywiście pomagać, ale ja bym mógł równie dobrze ustawić swoje marsze tutaj u góry i po prostu zdobywać łatwe kile, zabijając te marsze, które są tutaj, tak? Także i wtedy będę miał o wiele, wiele więcej tych kill pointsów, tak? Jak widzieliście filmiki z ostatniego mojego K V K, ja też zamiast swarmować rally, co mnie bardzo dużo kosztuje i nie mam na tym dużych kill pointsów, to też mógłbym właśnie sobie chodzić tymi marszami gdzieś indziej yy, i zabijać jakieś inne jednostki, tak? Yy, także są niestety tacy gracze, którzy zawsze się teleportują w jakieś miejsce, gdzie tak naprawdę nie ma wojny, ale są łatwe punkty zabicia i oni wtedy te statystyki będą mieli ogromnie duże, tak? Ja mogę codziennie, albo ktoś będzie codziennie chodził i zabijał farmerów, albo po prostu szukał cały czas tych łatwych punktów zabicia i rzeczywiście wtedy będzie miał tych punktów więcej. Są tacy gracze, którzy jeżeli na przykład y, główna walka jest tutaj, to się ustawiają z tyłu i tylko czekają, aż jakiś, że tak powiem, marsz nieprzyjaciela tutaj zabłądzi i wtedy go atakują. No i to też jest taki sposób, że wiecie, mało tracimy surowców, dużo robimy punktów zabicia, często też musimy bardzo dużo spędzić czasu na grę, żeby, żeby w ten sposób grać. No ale, ale jest to, że tak powiem, efektywne i znowu te punkty tutaj będą fantastyczne. Natomiast wiecie, często to, jakie mamy punkty, nijak się ma do reputacji. Jeżeli będziecie już w jakimś królestwie dłużej, to ludzie po prostu będą wiedzieli, jak wy gracie i co wy robicie i czy można na was liczyć w wojnie tak naprawdę, czy nie można na was liczyć. I tutaj ten, że tak powiem, szacunek, ta opinia moim zdaniem jest najważniejsza. Oczywiście możemy sobie zawsze w królestwie otworzyć rankingi i tutaj mamy indywidualne punkty zabicia. No i sobie możemy zobaczyć, kto ich ma najwięcej i nawet często ludzie, wiecie, ścigają się, o ja będę miał tyle, a ty będziesz miał tyle. Ja tutaj naprawdę rzadko bywam. No ale zobaczcie, i teraz yy, powiem wam, kto moim zdaniem jest najlepszym fighterem w naszym królestwie. Oczywiście to nie będą osoby gdzieś tam z samego dołu, Natomiast moim zdaniem najlepszym wojownikiem, jeśli chodzi o walkę w polu, jest Joe. Joe jest po prostu niesamowity, to jest lider W I K i on tam zawsze siedzi. Jest też bardzo fajnym liderem tam, natomiast jeśli chodzi o walkę, to on zawsze do nas dołączy i naprawdę jest niesamowity, bo jeżeli ja ustawię jakiś marker, że potrzebuję marszy, to Joe się tam pojawi. Jeżeli będzie trzeba wspomóc jakąś flagę, to on do tej flagi wejdzie. I naprawdę, jeżeli potrzebuję pomocy, a Joe tylko jest, że tak powiem, akurat w grze i gra, to ja mogę na niego liczyć. I teraz zobaczcie, on ma nawet te statystyki mniejsze ode mnie, ale też jedna rzecz, która dużo pokazuje. Zobaczcie, on ma więcej zabitych tier pięć i to sporo, tak, bo tu już idzie w dużą liczbę, ma dużo więcej zabitych tier pięć niż tier cztery. Ja na przykład nie mam takich statystyk. Zobaczcie, ja jeżeli Wam pokażę moje statystyki zabicia, czekajcie, hmm, chwileczkę, to zobaczcie, ja będę, ja mam tak mniej więcej porówno, ale mam więcej tych tier cztery zabitych niż tier pięć, tak? On ma dużo więcej zabitych tier pięć, ponieważ Joe to jest po prostu, tak jak mówię, wielki wojownik, on zawsze wchodzi do środka, on, on walczy często do końca, on ma też niesamowitą umiejętność zbierania surowców, ma bardzo dużo farm, zawsze, zawsze tych surowców ma mnóstwo, zawsze jest gotowy do walki i jest po prostu niesamowitym fighterem. Ja oczywiście nie mówię, że te osoby, które są tutaj u nas u góry tych rankingów, że to nie są dobrzy gracze, że na przykład Pui to nie jest, to nie jest świetny wojownik. Jest, ale moim zdaniem po prostu Joe jest od niego lepszy, tak? Jeżeli ja bym kogoś miał na bitwę zabrać, to pierwszą osobą, którą bym wybrał, to by był właśnie Joe. Także y, widzicie, że nie trzeba być zawsze na szczycie rankingów, żeby mieć, y, żeby mieć jakąś taką też dobrą opinię i żeby ktoś wiedział, że okej, dobra, to jest gracz, który jest po prostu fantastyczny. Okej, jestem bardzo ciekawy, jaka jest Wasza opinia na ten temat. Co Wy myślicie właśnie o statystykach i jak, jak Wy generalnie patrzycie na, ten, na tą sprawę, bo nie chcę mówić, że to jest problem, to jest zawsze sprawa. I tak jak mówię, warto pamiętać o tym, żeby może gdzieś tam był jakiś balans pomiędzy naszą mocą i punktami zabicia, tak? Czyli, że jeżeli rzeczywiście mamy tej mocy bardzo dużo, no to wypadałoby, żebyśmy mieli też sporo tych punktów zabicia. Nie powiem Wam, jaki to jest bilans, czy to jest jeden do jednego, dwa do jednego, dziesięć do jednego, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo zależne od tego, gdzie graliście, od tego, jak aktywnie graliście, od tego, ile mieliście możliwości w ogóle, żeby do walki dołączyć, a ile nie, w jakim królestwie zaczynaliście, jak migrowaliście. Tutaj jest tyle zmiennych, że nikt nie jest tak naprawdę w stanie Wam powiedzieć, jakie powinniście mieć statystyki. Natomiast zawsze warto sobie pilnować tak, że tak powiem, samemu dla siebie, bo choćby gdybyśmy chcieli migrować, to wiecie, zawsze ktoś, jeśli nas nie zna i nie wie, jaka była nasza historia, to gdzieś będzie polegał właśnie na tych naszych statystykach, tak? Czy te, czy te punkty, że tak powiem, się zgadzają i oczywiście będzie nam łatwiej migrować, jeżeli, jeżeli będziemy mieli dosyć niższą moc, a wyższe punkty zabicia, tak? Tak to niestety działa, bo taki, tacy gracze zawsze, że tak powiem, lepiej się, lepiej się sprzedają i, i le-, łatwiej jest im migrować do innych królestw. Okej, na dzisiaj to już wszystko. Dzięki i do usłyszenia. Cześć.